Mówię do róż. Tego lata chyba przesadzacie. Pokazałyście swoją krasę ponad miarę. W czerwieni gubi się mój wzrok, a żółtym kolorem czarujecie wszystko dookoła. W gorących promieniach słońca uśmiechacie się do mnie. Czym sobie zasłużyłem na tyle piękna w moim ogrodzie? Dbam o was. To jasne, bo was kocham. Lubię róże. Ale takiej waszej wrażliwości nie przewidziałem. No dobrze, chwycę za aparat fotograficzny, uwiecznię wasze piękno oraz moją wieczną tęsknotę za wami. To lato było gorące, a róże wyjątkowej urody. Czy jeszcze wróci kiedyś do mnie? Moje wędrowanie. Nie pieściło mnie zbytnio życie. Przypadł mi trudny, górniczy los. Jednak starałem się należycie zostawić po sobie coś. Podszepty diabła zniosłem szczęśliwie. Upadałem też kilka razy na twarz. Można rzec teraz złośliwie, anioł pełnił nade mną straż. Patrzałem często w niebo wysoko. Szperałem tam myślami. Choć wszystko było tak daleko, próbowałem zrozumieć, co za chmurami. Nic wielkiego nie odkryłem. Zrozumiałem swoje położenie. Po prostu tu z innymi żyłem i że jak sen me istnienie minie. Na krawędzi. Znowu stanąłem na krawędzi. Zobaczyłem pustkę i nicość. Przerażony odskoczyłem jak ranny lew wiry codzienności. W jej barwy zatęskniłem za oczami pełnych ludzkich pragnień, za zwykłym życiem. Dobrze, że był to tylko sen. Pamięci Adama Ochojskiego. Jeszcze mamy Ciebie w naszej pamięci.
Jeszcze dźwięczą nam w uszach twoje wiersze. Teraz cieszą się tobą wszyscy święci i podziwiają twe myśli najszczersze. W wierszach podziwiają kwiecistą wiosnę w zachwycie. Podziwiają jej kolorową sukienkę. O miłości do niej marzą skrycie, bo jest cudowną, urokliwą panienką. Los nie był dla ciebie łaskawy, odebrał ci wcześnie żonę kochaną. Ty jednak ciągle życia ciekawy poszedłeś nową drogą nieznaną. Zbudowałeś swój zaczarowany świat, pełen wzniosłych myśli i marzeń. Każdy kwiat to był dla ciebie brat i inspiracją do wzniosłych zdarzeń. Ratowałeś zabytki od zapomnienia, utrwalałeś w swych opisach ich nieśmiertelność. W twoich książkach zasuszone piękno wychodzi z cienia, a historia dobrze oceni twoją wielostronną działalność. Pamięci profesorów i wychowanków Technikum Górniczego w Rybniku. Pamiętamy tamten czas, czas naszej młodości. Jak za mgły wyłaniają się twarze i sylwetki naszych profesorów i wychowawców. Tak chcielibyśmy ich znowu zobaczyć i usłyszeć. Na drogę naszego życia dali nam wiedzę i hart ducha, często też bolesne swoje doświadczenia życiowe, z ładunkiem wiedzy i chęci do pokonywania trudności. Nie zawiedliśmy ich oczekiwań. Byliśmy na pierwszej linii walki z górniczą naturą. Wyszliśmy z tej walki zwycięsko. Czas pędzi do przodu. Zacierają się wspomnienia. Postęp techniczny nie zwalnia. Czas węgla powoli mija, ale nie minie pamięć o profesorach i wychowawcach Technikum Górniczego w Rybniku w historii naszej szkoły, regionu i Śląska. Cześć ich pamięci.